Witam wszystkich serdecznie, cześć. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki uchwyt do smartfona, który będzie można sobie nakręcić na statyw i potem kręcić filmiki. Jakież było moje zdziwienie, gdyż któregoś razu przed kolejnym nagraniem zabieram się do rozstawiania kamerek. No i nagle tu ząg, gdyż jedna z kamerek padła po prostu. No i nie miałem czym nakręcić następnego ujęcia. Miałem smartfon, ale no nie bardzo miałem jak go przymocować do statywu, więc na prędce szybciutko zrobiłem taki uchwyt. Może nie jest to jakieś tam wydumane i bardzo piękne, ale praktyczne i się trzyma. Być może gdzieś tam pewnie też jakieś filmiki są, jak zrobić taki podobny uchwyt czy coś takiego. No ja zrobiłem to w ten sposób, no i chciałbym się z Wami tym podzielić. Więc aby wykonać taki uchwyt do smartfona, będziemy potrzebowali zgromadzić następujące materiały. Jakiś kawałeczek deseczki, długości mniej więcej odpowiadający długości smartfona. Dwa kołeczki cienkie, są gdzieś w granicach 8 mm chyba one. Długości te kołki muszą być takie, żeby po wklejeniu w deseczkę były jeszcze wyższe, powiedzmy, od smartfona o jakieś 3 cm. Czyli gdzieś na oko u mnie one tak wyszły w granicach 11-12 cm. Dwie śrubki, jakiś taki klocuszek mały i gumkę recepturkę. Pierwszą sprawą, jaką musimy wykonać, to wymierzyć sobie otworki, w których umieścimy kołeczki. I musimy to tak zrobić, żeby te kołki nie zasłaniały nam aparatu, nie? Jak już wyznaczyliśmy te miejsca pod otworki, teraz musimy tak symetrycznie wywiercić otworki w tej górnej listeweczce. Więc ja to zrobię za jednym razem. Złapię tutaj klamerką, żeby mi się nie przesuwało i przewiercę. Teraz następną rzeczą, jaką musimy zrobić, żeby nam ten smartfonik później nie wyjechał tak tutaj spod tego, to musimy tutaj wyznaczyć, w którym miejscu przykleić taką listeweczkę cieniutką. Więc wkładamy te kołeczki nasze odcięte.
I teraz tak. Przykładamy, teraz one nie muszą w tej chwili być równo, nie? Przykładamy, o, będziemy filmować to w ten sposób. Przykładamy sobie i teraz w tym miejscu musimy przykleić tą listeweczkę. No. To oczywiście te kołeczki później wkleimy, nie? W tym miejscu już musimy ładnie przykleić tą listewkę. Uciąć ją na wymiar i przykleić. I teraz odłożymy do wyschnięcia. Teraz jak przez ten czas, jak to będzie schło tam, to musimy tak uszykować sobie otworek, żeby nam tutaj ten kołeczek luźno przechodził. O, już luźniutko sobie przechodzi bardzo. I to wystarczy. Teraz musimy wybrać tutaj w ten sposób materiał, aby ten smartfon nam tutaj wchodził tak troszeczkę dosłownie 3 mm, 4, 3-4 mm tak za ten. Czyli musimy wybrać coś takiego, o. Nie? Czyli ja teraz wyznaczę, jak daleko, jak głęboko będziemy musieli wybierać. No, zakładam, że to będzie gdzieś do tego miejsca tutaj. I ustawiamy teraz wysokość piły i wybieramy. Mam wybrane, teraz myślę, to ładnie dłutkiem wybierzemy. I będzie to taki o, że ten smartfonik będzie nam się tu za to łapał. Następną rzeczą, jaką musimy zrobić po wyschnięciu tego klocka, to ściąć tutaj to równo. Potem wywiercić tu na środku otwór do mocowania do statywu i wyrównać te dwie deseczki. No, mamy już odcięte, wyrównane. Pięknie nam tu pasuje wszystko. O, to będzie tak. I teraz tu wyznaczymy środek.
I tutaj przy statywie jest 5,8 gwint, średnica, 5,9 nawet. Dobra, czyli piąteczką wiertłem tutaj wywiercę otworek. No i mam już otworek wywiercony. Teraz sprawdzimy, czy to da się nam nakręcić. Tu myślę, bez żadnego gwintowania to się wkręci ładnie, lekko. Sobie samo gwincik zrobi. O, myślę, że to świat i doba. Smartfona na pewno uniesie. Tak, teraz pozostało nam tutaj pozaokrąglać. Znaczy to dowoli, jak kto chce. Zaokrąglić te krawędzie, wyszlifować sobie ładnie, żeby nie były ostre, bądź zostawić, jak komuś się takie kanciate rzeczy podobają. I teraz tak, jeszcze ważna rzecz, bo tutaj te zacięcia trzeba tak dobrać, żeby one nie były za głębokie, żeby po prostu nie zasłaniało nam to ekranu, czyli tutaj jest czarna ramka dookoła, tak żeby rameczka nie zasłaniało nam ekranu, nie? No, ja to teraz oszlifuję i pomaluję, a potem poskładamy to w całość. Teraz to pomaluję. Zrobię to taką spirytusową, ciemną bejcą, nie będę już tego później lakierował. Nie chcę, żeby było jasne. Kołeczki zostawię białe, znaczy jasne takie, ale całość pomaluję na ciemny kolor.
Dobra, i teraz odniesiemy, żeby wyschło sobie. Korzystam z wakacyjnego słońca troszkę. Jak już nam te dwa kawałeczki wyschły, teraz musimy to poskładać. Czyli tak, w otworki wkładamy sobie nasze kołeczki. Najpierw przymierzymy na sucho, czy to jest dobrze złożone, a potem wkleimy to. O. Myślę, że coś nam tutaj uciekło chyba lekko. A, kółeczek krzywy jest. O. Idealnie nam to pasuje tutaj. Tak, i teraz następną rzeczą, jaką musimy zrobić, to tak, z tej strony będzie ekran, gdzie są te wręby takie porobione, a tu będzie tył i obiektyw, czyli tak, czyli my sobie musimy to wziąć, tutaj wkręcić tak. Dobrze, jak to będą jakieś ciemne śrubki takie, żeby nie było ich widać tak mocno strasznie. Co jak nie, no mogą być też białe, to wszystko jedno. O. W sumie prawie mamy gotowe. No i teraz jeszcze najważniejsze, gumeczkę trzeba założyć, która nam tu będzie trzymała. Dobra, i po założeniu gumek teraz pozostaje nam to tylko założyć na ten. To się nam tutaj ładnie wkręcić. O. No i teraz włożymy tu smartfonika.
O. I to jest pasowne. Zobaczcie, on tu sam w sobie, ten mój, akurat mój pokrowiec ma tutaj taki silikonik taki, że to naprawdę siedzi twardo, to mu się nie pozwoli wysunąć w żaden sposób. To można nim trzepać i to nie wypadnie. Także ze spokojem można to stosować w garażu, na wycieczce. No takie inne, nie plastikowe bym powiedział, nie chińskie, o. To tyle na dzisiaj, dziękuję i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Trzaśniemy sobie selfie. O, piękne sweet fociki możemy robić. A oprócz tego służy idealnie jako statyw.